Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Jak widzicie, znajdujemy się na wybiegu dla kur. Aczkolwiek jeszcze teraz ich nie puścimy. Muszą sobie troszkę poczekać, ponieważ chciałem tutaj trochę zagrabić tych odchodów, które narobiły i resztek jedzenia. Także sobie tutaj trochę posprzątam, zbiorę to do taczek i dopiero je puścimy. Jak już widzicie, trochę sobie zebrałem. Także tutaj będę zagrabiał dalej i mogę wam coś w międzyczasie powiedzieć. Myślę, że będzie słychać. No a jak nie, no to później zobaczę i pewnie nagram drugi raz. Nagrywam tego vloga w środę, ósmego kwietnia. Jest około godziny siódmej rano. Także nie za wcześnie, nie za późno. Taka odpowiednia pora na wykonywanie takich prac. Z racji tego, że jest to vlog, to później pozdrowię kilka osób. Lecz jeszcze sobie nie patrzyłem, kogo by tam można było pozdrowić. I jeszcze w tej tematyce, jak już jestem, to mogę powiedzieć dla sprostowania, bo nie wszyscy tego wiedzą, że na moim kanale, na vlogach, tylko na vlogach, pozdrawiam osoby, które zostawiają komentarz pod vlogami i tylko vlogami. Także jeśli chciałbyś, chciałabyś być pozdrowionym na odcinku, na vlogu, to możesz zostawić komentarz pod vlogiem i wtedy jest możliwość, że to akurat ty będziesz pozdrowiona, <clears throat> ponieważ też jest taki limit, że nie wszystkich mogę pozdrowić. Jak komentarzy jest dziesięć, to nie będę pozdrawiał dziesięć osób, tylko trzy, cztery, także nie wszyscy zostaną pozdrowieni. Ale niektórzy mogą być pozdrowieni w przyszłości, jak jeszcze raz zostawię komentarz. Także nie ma aż tak źle.
Dzisiaj, tak jak mówiłem, jest środa, ósmego kwietnia. Wleci na kanał odcineczek z nasadzenia kwoki na jajka, który nagrałem w poniedziałek wieczorem. Tak się zastanawiałem, czy wstawić go we wtorek, czy nie. Jak widzieliście, we wtorek się pojawił inny odcinek, a ten z nasadzenia kwoki pojawi się dopiero dzisiaj. Także pewnie jeszcze na filmie będę mógł z wami podyskutować na ten temat, bo będziecie pisać różne komentarze, ale to dopiero pewnie później. A tam kurki już się domagają, żeby je wypuścić. Później również sobie zajrzymy do kwoki, zobaczymy, co tam u niej, czy wszystko w porządku, czy nie. Ten odcinek zapewne pojawi się jutro, w czwartek. Taki vlog z dzisiejszych całodziennych prac. Będę miał jeszcze kilka rzeczy do zrobienia w hodowlach królików, jak i zapewne w hodowli kur też się coś znajdzie. A na pewno się znajdzie coś w nowej hodowli kur, ale nie wiem, czy będę pokazywał. Na pewno powiem, ale chyba nie będę pokazywał. Także co, tutaj już sobie robię drugą kupeczkę. Zbiorę to do taczek i pójdziemy sobie puścić kurki. Także na wybiegu mamy już zgrabione. Sobie zaraz puścimy kurki. Jeszcze możemy im przynieść razem buraka, ale chyba nie wiem, czy mam. A chyba się właśnie skończył, wczoraj nim nakarmiłem króliki. Także dopiero później, jak przyniosę. O, i oczywiście nie wystarczyło miejsca. Dopiero później za parę godzin, bo wiecie, jeszcze lekcje dzisiaj będę miał. A to tak sobie wstałem, żeby zrobić wcześniej. Możemy teraz puścić kurki. Później chyba będzie możliwość, to im przyniosę trochę świeżej trawy skoszonej. No i tego buraka, tak jak już mówiłem.
To jeszcze mogę tu, mogę tu chwilę zostać, nie będę już nigdzie się udawał. To wam jeszcze powiem, że na razie idę, tak jak mówię, zjem jakieś sobie śniadanie. Później będę miał lekcje zdalne, tak jak chyba większość uczniów w teraźniejszej sytuacji. I się widzimy na dalszej części odcinka. Także jak widzicie, znajdujemy się teraz w piwnicy u mojej babci, gdzie przechowywane są buraki dla królików. No i teraz również zacząłem nimi karmić kury. Jest już kilka godzin później po y, porannym naszym spotkaniu przy wypuszczaniu kur z kurnika. No miałem dosyć dużo zadań dzisiaj do wykonania. Chodzi mi tutaj o szkołę i naukę. Lekcje się teraz skończyły. Także przyszedłem sobie nabrać trochę buraków i później przejdziemy do hodowli królików. Tam wykonamy kilka również prac. Ale to zobaczycie w dalszej części tego naszego vlogaska. Ale przyszedłem wam pokazać tutaj do piwnicy, jak to wygląda, ponieważ kilka osób się pytało w komentarzach co, gdzie, jak, dlaczego. Także jak widzicie, tutaj to wszystko tak wygląda. No po prostu buraki są składowane w piwnicy. Jak widać sobie leżą. Ja sobie nabiorę koszyk i wrócimy znów do hodowli, ale pewnie się spotkamy znowu po jakiejś przerwie, ponieważ teraz jeszcze będę musiał sobie zjeść obiad i dopiero później będę wykonywał prace, które ma, mam zaplanowane. Także przyszliśmy teraz sobie do kurnika. Zobaczyć, jak tutaj sytuacja wygląda. Kury wodę mają. Tutaj również zboże jest. A nawet widzę, że w gniazdach jest kilka jajek, także później będziemy mogli sobie pozbierać. I tutaj kwoka sobie siedzi na tych jajkach, które jej podłożyłem w dzisiejszym odcinku, który dzisiaj dla Was leciał na kanał, a jajka były podłożone pod nią około dwa dni temu. Pisaliście, widziałem w komentarzach, żeby zakryć tutaj jakąś siatką czy czymś takim, żeby inne kurki nie wchodziły do niej do gniazda, żeby jej nie denerwowały. Myślę, że ten pomysł jest dobry, żeby zakryć tutaj jej to gniazdo i tylko na jakiś czas odsłaniać, żeby ona mogła wyjść, coś zjeść, coś zjeść, się napić. Również pisaliście, że zmiany w kurniku na pewno będą na lepsze, dziękuję wam bardzo. Lecz tutaj mówiliście, żebym jakoś dorobił półkę, żeby im łatwiej było wchodzić na te górne grzędy.
Myślę, że coś takiego powinno się jeszcze pojawić. Może nie dzisiaj, nie jutro, ale w najbliższym czasie. Jak wiecie, czasu wolnego jest trochę więcej, także takie prace będzie można wykonywać. Ja również przygotowałem już sobie buraka, tam mam przygotowanego przed wejściem, to pójdziemy dać go kurkom oraz weźmiemy trochę dla nich kukurydzy. O, tutaj jak widzicie trochę mam, także pójdziemy i im wysypiemy. Także tutaj mam tego buraka. Uda mi się zabrać z tym wszystkim? Chyba uda. I kukurydzę, żeby mi się nie wysypała. Trzeba za sobą zamknąć. Na razie odstawię kukurydzę i położymy buraka. Niech kurki sobie dziobią. No zaraz, zaraz. I tutaj te kukurydzę wysypię im do takiego korytka. Tego korytka chyba nawet na, wam nigdy nie pokazywałem na żadnym odcinku. Nie wiem czego, jak to wyszło. Mam już je od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy zrobiłem im, żeby wysypywać takie rzeczy do niego, żeby mogły sobie trochę podziubać. Jak chcecie, to odcinek z jego budowy chyba mam nagrany. Od kilku miesięcy tylko nie jest zmontowany. Jakbyście chcieli, możecie tam pisać w komentarzach, to się mogę za niego wziąć. Tutaj dałem im również kilka godzin temu też po kawałku buraka takiego mniejszego. To zjadły wszystko, tylko trochę, widzicie, skórki pozostaje. To zaraz będę musiał to wziąć, wyrzucić. A tutaj świeżego sobie już dziubią. Tutaj trochę kukurydzy, trochę buraczka. Zawsze coś powinny sobie uzbierać. Jeszcze myślę, że powinno mi się udać coś ciekawego jeszcze zaraz dla nich przywieźć. A z koguta to się zrobiła rasowa kurka gołoszyjka, tak mi się wydaje. Z tego co widać. No już tutaj kurka nic dla ciebie nie ma. Puste, widzisz? Puste. Nie ma nic. One sobie trochę podjedzą. Przeszliśmy teraz sobie do hodowli królików.
Ja chyba wczoraj wysprzątałem tutaj tym samiczkom, które mają się kocić w najbliższym czasie, oraz tym dwóm na dole. I w tym odcinku chciałbym wysprzątać tutaj tym matkom z młodymi oraz tym króliczkom tutaj w tych komorach, ponieważ ta samiczka tutaj ma czysto i ten samczyk również ma tutaj czysto, to nie będziemy im na razie ruszać. Sucho mają w tych klatkach. A tutaj jest więcej królików, to już trochę to wszystko jest zmieszane ze sobą, więc wysprzątamy, później damy królikom sianka, mieszanki, znaczy się samego owsa i buraczka również dostaną tego, którego przynieśliśmy. To co? To się zaraz widzimy na sprzątaniu. Jak widzicie, tutaj udało mi się zdobyć trochę smakołyków dla kurek. Sobie powoli wjedziemy. Bo tutaj wygrabiłem, wyzbierałem to, co było. Bo kiedyś też już dostawały kilkakrotnie taką skoszoną trawkę. A teraz znowu im skosiłem. I niech sobie trochę tutaj przegrzebią, podziubią. I będziemy mogli teraz przejść do hodowli królików. Tam wysprzątać tamtym samicom z młodymi w klatkach. I chyba to by było na tyle. Jeszcze zobaczę, czy będzie coś tam do wykonania. Ale to się zobaczy. Jest chyba około szesnastej. Także jeszcze trochę czasu mamy przed zachodem słońca, więc będzie można coś tam jeszcze w hodowlach porobić. Jeszcze wam mogę pokazać, spójrzcie, jak pięknie natura budzi się do życia. Tutaj akurat to drzewko, które wam pokazuję, jest to nektarynka. Już pięknie zaczyna kwitnąć. Zobaczymy, może przylecą jakieś pszczółki. No coś tutaj się kręci, jakieś już owady. Może zapylą te kwiatuszki, nie będzie mrozów, to i jakieś owoce może w przyszłości tutaj skonsumujemy z tych drzewek. Już nie raz były, ale ostatnio było trochę słabiej, bo w zeszłym sezonie mróz przyszedł wczesną wiosną i mało z tego wszystkiego wyszło, ale teraz zobaczcie, jak pięknie zaczyna kwitnąć. Pewnie jeszcze w następnych odcinkach będę wam pokazywał. No jeszcze kilka drzewek mamy u siebie na podwórku.
Tutaj dopiero pęki się rozwijają. A jakieś owady się kręcą, zobaczymy. Tutaj widzę, jakaś pszczoła również lata. Coś powinno z tego być. Patrzyłem na pogodę, także nie zapowiadają bardzo niskich temperatur. Tam chyba w przeciągu następnych dwóch tygodni tylko raz ma poniżej zera spaść w nocy. Także może coś z tego będzie. A tutaj nadal widzicie, kurki sobie grzebią w tym wszystkim. Coś tam sobie podziubią, coś tam poskubią, wymieszają to z piaskiem, z ziemią, która tutaj jest, i później przez następne dwa dni znowu coś tutaj będą grzebać. A w kolejnych odcinkach zobaczycie, jakie tutaj urozmaicenie dla ich, dla nich będę przygotowywał, bo już mam coś w planach, co by się pojawiło tutaj na wybiegu dla kur. I nawet mam już zgromadzone materiały. No dużo ich nie będzie trzeba, ale jeden główny był potrzebny i już mam go na podwórku. Także wam zapowiadam, że będzie tutaj jedna dość znacząca zmiana, ale o tym w następnych odcinkach. Także jeszcze raz wam mogę pokazać tutaj, jak pięknie drzewko kwitnie. I bez przedłużania już chodźmy do hodowli królików. Tutaj sobie przełożę te samice z młodymi, żeby im powoli wysprzątać w klatce. Znaczy się w komorze. No, młode nawet się bardzo nie boją, ale trochę się bałem, bo one trzy tygodnie siedziały w gnieździe. Dopiero po trzech tygodniach wyszły z gniazda. No to trochę były z początku dzikie, nieoswojone. No właśnie, takie były jak ten teraz. No nie chcę mu zrobić krzywdy i go mocno łapać. Ale już powoli się oswajają, przyzwyczajają do, no do mnie i ogólnie do człowieka. Także wszystko będzie tak, jak być powinno. Te również sobie powoli przełożymy. Tutaj jeszcze jakieś resztki buraka leżą, to mogę im włożyć tutaj na chwilę do klatki. Niech sobie skonsumują. Wygarnąć trzeba śmieci z karmidła.
Także tutaj jak robiłem, to jeszcze nie wiedziałem, ale już w następnych karmidłach zrobiłem półokrągły yy, spód. To o wiele lepiej się wygarnia takie śmieci ze środka. Jeszcze wywierciłem kilka dziurek, kilka otworów. A z tych trochę ciężej. O, tutaj też jakiś burak jest, ale już trochę brudny, to go zostawię. Tutaj też wygarnę. No i co? Tutaj sobie podstawię z tyłu taczkę. I tak jak już chyba prezentowałem kiedyś w odcinku z wyrzucania obornika, tutaj robię cyk, już mamy otwarte i teraz po prostu wszystko wygarniam do taczki. No oczywiście coś tam zawsze spadnie na ziemię, to jest nieuniknione, ale tak czy tak z tych dolnych komór muszę wygarniać na ziemię, także jak sprzątam wszystkie komory naraz, to tak czy tak muszę później z ziemi zbierać, więc to nie ma dużego problemu. Poprawię trochę kamerę. O, tutaj widzicie przy drzwiczkach suchsze, ale to już jest słoma zmielona z sianem i sporo odchodów od tych małych, także trzeba wyrzucić, nałożyć świeżej słomy. Chyba coś widać, mam nadzieję, bo jak widzicie, chyba nagrywam to z klatki piersiowej. O, tutaj też wszystko jest ładnie, o, wygarnuje się. Także bez większych problemów. Jak widzicie, suchutko wszędzie jest, podłoga jest sucha, tylko z tyłu tam trochę mokrzej i tutaj od poidła. A tak to nie ma większych problemów. Teraz trzeba wziąć szufelkę i te resztki wygarnąć szufelką. No i chyba widzimy się zaraz, jak ja tutaj skończę wygarniać. I tam zbiorę ten obornik z tyłu. A jeszcze wam mogę pokazać, jak to wygląda.
Jak widzicie, tutaj tylko trochę wyleciało na ziemię, większość jest na taczkach. Jeszcze tutaj trochę orzech przeszkadza, żeby dojechać do końca, ale widzicie, no prawie całe taczki mamy. Trochę tylko jest na ziemi, także nie ma dużych problemów z tym opróżnianiem komór. To ja tutaj sobie ogarnę do końca i zaraz się widzimy. Komory sobie wysprzątałem. Do paśników również nałożyłem sianka. Tutaj te dwie też wysprzątałem. Więc teraz pozostało mi tylko umieścić z powrotem w nich króliki. No i wszystkim jeszcze dam owsa oraz po kawałku buraka, którego tutaj przynieśliśmy już. I chyba jeszcze tylko podolewam wody do poideł. I myślę, że na dzisiaj to będzie tyle prac z hodowli, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i oczywiście trzeba będzie jeszcze tutaj pograbić, pozamiatać, bo podczas sprzątania tutaj trochę się nabrudziło oraz karmienia, ale to już na koniec. Jak widzicie, ja tutaj już sobie w hodowli obrządziłem, nawet i pozamiatałem z tej mojej ceglanej, ceglanego chodnika, żeby tutaj śmieci się nie panoszyły na ziemi. I chciałbym również wykonać czynność, którą zwykle robię na początku odcinka, ale akurat tak wyszło, że zrobię to na końcu tego vloga. Pozdrawiam użytkownika Hodowla Królików i Rolnictwo, Kubiksa zero pięć, użytkownika Rymbała, Kamila Grymuzę oraz Marię Żółtowską. Także bardzo serdecznie pozdrawiam tych użytkowników. Mam nadzieję, że pamiętacie, co mówiłem wam na początku tego vloga w sprawie pozdrowień. Pozdrawiam tylko osoby, które zostawiają komentarze pod vlogami i pozdrawiam tylko w vlogach. Więc jak piszecie pod jakimiś innymi odcinkami, to ja nawet nie biorę tego pod uwagę. Czasami tam odpowiadam niektórym, czasami nie. Czasami jest też możliwość, taka sytuacja, że biorę z jakiegoś innego odcinka, ale to już zależy od sytuacji. Głównie to tylko spod vlogów komentarze się liczą jako pozdrowienia. Tutaj wam może pokażę, o, młody zajada sobie mieszankę. Cały czas mi się myli. Młody sobie zajada owies, bo tylko owies mam. Tutaj również młode sobie zajadają buraczka, bo dostały po kawałku. Tak jak i wszystkie. Dostały buraka, owsa, sianka. No i wody jeszcze trochę mają, ale przyniosłem konewkę, żeby im pouzupełniać. Także pewnie to teraz zrobię. Tutaj najważniejsze, że samiczki mają posprzątane. Dzisiaj jest ósmego kwietnia.
Jak wiecie, już mówiłem chyba to na początku, a one mają termin na czternastego, także w przyszłym tygodniu powinny się wykocić. Jakby u samca na kontrolnym sprawdzeniu to uciekały, były w stosunku do niego agresywne, to mam nadzieję, że są zakocone. Temperatura ma być odpowiednia, nie zapowiadają tam w pogodzie jakichś niższych temperatur czy załamania pogody, więc mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Tutaj już zostały tylko dwie puste komory, tutaj siedzi sobie tylko samczyk i reszta jest pustych komór, także pasowałoby jakoś je zapełnić. No tutaj jest kilka młodych, ale to nie aż tak dużo. A, i mi się przypomniało, że te młode dzisiaj kończą miesiąc, bo się urodziły ósmego marca, a dzisiaj jest ósmego kwietnia, także wszystkiego najlepszego maluchy. Mam nadzieję, że wyrośniecie duże i dość szybko. I oby was żadna choroba po drodze nie złapała. Tego życzę również wszystkim. Pamiętajcie, rząd zaleca się nie przemieszczać, to tego nie róbcie, jak nie macie takiej potrzeby. Można coś zrobić w swojej hodowli, aczkolwiek nie zawsze, ponieważ niektóre prace, na przykład malowanie, jakaś budowa, potrzebują niezbędnych rzeczy, których akurat nie macie, farby, gwoździ, płyty i trzeba to kupić, więc lepiej sobie zróbcie jakąś listę, żeby kilkakrotnie nie jeździć do tych sklepów, tylko pojechać raz, sobie zakupić i wykonać na przykład kilka prac. Tak jak ja to głównie tutaj u siebie stosuję, aczkolwiek też się nie da wszystkiego wykluczyć, bo do kurnika sobie kupiłem wkrętów, nadwyżkę sobie kupiłem, to zaznaczę, a mi brakło, bo jeszcze wyszło, że to i to i to trzeba skręcić, więc pamiętajcie, możecie sobie ich nawet wziąć trzy razy więcej niż wam trzeba. Nie zepsują się, nie zmarnują, w przyszłości na pewno je wykorzystacie. Także pamiętajcie, myślę, że definitywnie to by było już na tyle w dzisiejszym vlogu. Temat kwoki był poruszony, siedzi tam sobie ładnie w kurniczku na jajkach, nie schodzi już od dwóch dni, znaczy się była coś tam zjeść i się napić, bo widziałem, że chodziła, ale tak generalnie jak zachodzę, to sobie siedzi. A możemy jeszcze skoczyć pójść zebrać jajka. A, dobrze, że sobie przypomniałem. Także pójdziemy jeszcze do kurnika zebrać jajka i tam chyba zakończymy tego naszego vloga. Tak, coś mi się wydaje. Tutaj również króliczki dostały sianko, kawałek buraka, owsa i również im wysprzątałem. Wytłaczankę mam ze sobą. Światło włączone. To możemy przejść za zbieranie. Nawet widzę, że parę jajeczek znów dzisiaj mamy. I to w tych nowych gniazdach też się pojawiają. Także jestem z tego zadowolony.
O, tutaj na dole mamy ładnie cztery. O, chyba nie zapełnimy dzisiaj wytłaczanki. No, niedużo nam braknie, żeby zapełnić wytłaczankę, bo dzisiaj mam dziewięć jajeczek. I wiecie co? Odkąd ten koszyk tutaj przyniosłem z foką do kurnika, zauważyłem, że z tyłu już nie noszą jajeczek tam na dworze. Dobrze, że się oduczyły tak robić. Mają na tyle gniazd, to niech sobie noszą tutaj w środku. Możecie również zauważyć, że kubki się pojawiły, także kurki na grzędzie zaczęły posiadywać. Tak jak pisaliście, tutaj spróbuję coś zmodernizować. Cały czas coś jest do zrobienia, jak to się mówi w hodowlach. Możecie jeszcze sobie zobaczyć, kwoka siedzi. No, nie reaguje na moją rękę. Może spróbuję tak. No jest, odzywa się. Także nie będziemy jej przeszkadzać, niech sobie siedzi. Dzisiaj mam dziewięć jajeczek. Wynik średni. Znaczy średni, średni w sensie, że zawsze tak mam około osiem dziewięć, ale jest bardzo dobry, jestem z niego zadowolony. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobało ten powrót po przerwie, zwiększona częstotliwość filmów na moim kanale. Staram się, aby było ich jak najwięcej i myślę, że jeszcze kilka dni tak codzienne filmy mogą się pojawiać u mnie na kanale. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Możecie również pisać w komentarzach, czy wam coś takiego się podoba, czy lepiej, żebym robił rzadziej te filmy, albo jeszcze częściej, trzy dziennie. No nie, no żartuję. Czasami jest taka możliwość, że mogą się pojawić trzy, lecz jak y, chcę w, na przykład wstawić dwa dziennie, to ktoś może zobaczyć ten drugi, a ten pierwszy już zginie w tłumie, więc wolę tak nie robić. Niech sobie ten jeden chociaż przez dzień pobędzie na pierwszym miejscu najnowszych filmów na moim kanale i dopiero wstawiam następny, to większość osób może je zobaczyć, a tak to ten poprzedni może zginąć i go nikt nie zobaczy. No ale to już są statystyki, analizy YouTube'a. To nie będę wam zaprzątał tym głowy. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za oglądnięcie. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku. Oczywiście link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia, cześć!